tam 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 w ziemniakowie zaczął się palić. Kartofel, słyszałeś to? tam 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 Boże, co jest z tym kartoflem? tam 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 Mamo, ktoś puka. Otwórz, jestem zajęta. No dobra, kim pan jest? Twoim ojcem, mamo! Kartofel, co się stało? O co chodzi? Popatrz, ziemniak. Hej, to A! Ziemniak? Kartofel, idź do siebie. Teraz sobie pogadamy, ziemniak. Yy... Cicho bądź, teraz ja mówię. To jest mój tata? Nie, niemożliwe. Kartofel, przyjdź tu. Kartofel, to twój tata. Ja go nie znam. Ale to ja, nie! Tu, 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 tu chwila! Tata! Kiss my my... Ale i tak ci nienawidzę. Hey.